Cześć wszystkim. Dzisiaj pochwalę się zestawem, jaki sobie sprawiłem do akwarium. Tego małego 34 litry. Kupiłem sobie rurki w końcu ze stali nierdzewnej, tak jak sobie obiecałem. Na kilku filmach wspomniałem. Na przewody 12-16, bo tam taki filtr działa w tym akwarium. To jest tej samej firmy chińskiej, która wyprodukowała ten generator CO2, który pokazywałem jakiś czas temu. Także jakościowo jest to fajnie wykonane, wycinane laserowo niektóre otwory, zero spawów. No, jakościowo towar jest super. Te plastiki, które mocują wszystko, są też fajnie wykonane, fajnie to się skręca. A po skręceniu wszystkiego węże, które są sztywne, nie naciągają tych rurek za bardzo w swoją stronę, żeby to w akwarium brzydko wyglądało, tylko jak się ustawi, tak jest i nic złego się nie dzieje. Sam ten uchwyt jest uniwersalny, bo można do niego też włożyć rurki 16-22, no ale skręcając śrubkami tymi właśnie, które teraz skręcam, to wszystko ładnie do ścianki się dociska i no i obawy wszystkie moje prysły. To z ostatnią śrubką był lekki mały problem, nie chciała się wkręcić, no ale poddałem się na filmie, ale później mi to zajęło chyba z 2 sekundy, żeby odpowiednio to włożyć. Sama wylewka jest trzyczęściowa, ponieważ ma możliwość regulacji wypływu wody. Wszystkie, które widziałem w sklepie, nie miały takiej możliwości, więc no, dałoby się to wyregulować, kręcąc całym wężem, całymi rurkami, ustawiać sobie to. Z czasem, jeżeli filtr by się przestawiło, to mógłby pociągnąć i dalej płynąć w swoim kierunku, a nie tam, gdzie chcemy. A tu w łączniku jest fajna taka gumka, to fajnie wchodzi sztywno, ale mięciutko się fajnie kręci prawo, lewo. Ciśnienie wody nie wypycha tego, także to fajnie pasuje. Na końcu tej rurki są takie wyżłobienia, gdzie wąż bardzo ciasno wchodzi i wąż sobie nie spada, a w miarę głęboko mi wszedł. Sam zaciąg wody posiada skimmer, a żeby skimmer poprawnie działał, to ma taką regulację przepływu wody w dolnej części, ponieważ u mnie filtr w akwarium jest skręcony na 2/3, a przy takim przepływie no skimmer nie ciągnąłby w ogóle wody, nie dałby rady, więc trzeba trochę ograniczyć na dole przepływ, żeby woda chciała iść sobie górą i wtedy skimmer sobie ładnie ciągnie. Także można sobie doregulować dokładnie tak, jak chcemy do swoich potrzeb. Czy ma skimmer ciągnąć wody mniej, czy więcej, można też go wyłączyć. Także do tego służy ta właśnie rurka u góry, ten pręcik, możemy sobie to wszystko fajnie wyregulować.
A są jeszcze inne wersje bez tej rurki, ale to wówczas trzeba by włożyć rękę do akwarium i kręcić przy dole od dołu. U mnie takiej możliwości nie ma, bo tam stoi skałka Dragon i ręki bym tam już wtedy nie włożył. No sam skimmer wykonany jest z tego samego tworzywa, co te wsporniki plastikowe, te mocowania. On jest w miarę sztywny, fajnie wchodzi, kręci się bardzo ładnie i nie ma z tym problemów. Towar wykonany jest, kurczę, bardzo fajnie. Zero jakichś tam brzydkich przecięć, nacięć. To jest to samo, co na półce w sklepie. Wszystko jest wykonywane, podejrzewam, w tej samej fabryce. Tylko ja mam bezpośrednio z kraju pochodzenia. Kupiłem to na AliExpress, a nie w sklepie. A w sklepie nawet na pudełkach nie ma napisów w lokalnym języku, tylko wszystko jest po chińsku. Jak w akwarium sobie ustawię wylotkę nad lustrem wody albo w połowie, to wylot wody nie hałasuje. Także tam nie ma żadnych zagięć na tą wodę. Jakiś, nie wiem, jak to by nazwać, ale woda nie hałasuje, nawet jak wylewa się ponad lustrem wody. A mało to teraz widać. Poprzednio miałem taki zielony nad gazem wygiętą rurkę i wystawała prawie w połowę szerokości zbiornika. No tu jest wszystko fajnie schowane. No tu jak widać na wideo, za skałką wszystko jest, więc tego bym sobie sam nie wyregulował palcem, ręką. Teraz nawet nie wiem, czy mam włączony filtr, czy nie. No mam, bo roślina się kręci, więc coś tam się kręci, ale można to sobie właśnie wyregulować u góry, a jeszcze sobie zakręcę zaworami na filtrze i mogę to sobie fajnie wszystko wyregulować i to fajnie wygląda w akwarium. No niestety ja mam pokrywę na to akwarium, która już jest bardzo pocięta. Ostatnio musiałem wyciąć jeszcze dziurki na dwie śrubki, które mocują lampę samoróbkę, bo jak docinałem sobie otwory na te rurki, to mi w nocy lampa wpadła do akwarium i straciła wodoszczelność. Znaczy ona nie była wodoszczelna, ona tylko miała być paroszczelna, szczelna na parowanie. Nie było mowy, żeby była szczelna na zatopienie w wodzie na 10 godzin, a tak się niestety stało i lampę coś tam strzeliło. Także niedługo będzie kolejna modernizacja tej lampy, ale mi się podoba. W akwarium wygląda jak wygląda. Trochę obudowa jest pocięta, ale to jakoś, no, może nie ma rąk i nóg, ale mój Frankenstein mi się podoba. Dziękuję.